Boże kochany, gdzie jest ten Szymon? Mówiłam mu, bądź zanim się ściemni. Ale nie, po co dzwonić do matki, która się martwi? Pewnie stoi gdzieś w krzakach i pije jakieś piwsko z szemranym towarzystwem. Ja mu pokażę, jak on tu wróci. O Boże.
Cześć, mama! Daj piątaka, bo idę do sklepu.
Wiktoria, nie denerwuj mnie. Twojego brata nie ma od 2 godzin w domu. Ja nie wiem, co się z nim dzieje.
Jak mi dasz tego piątaka, no to ci mogę pokazać w łatwy sposób, gdzie on jest. No chodź, zobaczysz. To się nazywa nowoczesna technologia. Dzięki tej aplikacji, z której właśnie korzysta nasz Szymon, możemy się dowiedzieć, kto i gdzie się znajduje. Widzisz? Już nie musisz się martwić.
Czyli ta czerwona kropka to jest on?
No tak.
No przecież to jest koło kościoła. To jest u Weroniki.
No widzisz.
Może dzięki, no przecież ona jest najlepszą uczennicą w szkole. Na pewno się uczy. Chodź, córcia, dam ci 5 złotych. Idź do koleżanki, kup sobie coś ładnego i baw się dobrze.
Dobra, dzięki. To cześć.
No pa, pa. Idź na fejsa! Wiktoria, po co ci ten telefon?
Wiesz co? Bo dzięki takiej aplikacji o nazwie Endomondo możemy sprawdzić, w jakim czasie i ile przebiegliśmy.
Tak? Mogę zobaczyć?
No tak. Dzięki tej aplikacji możemy też porównać swój wynik ze wcześniejszym.